Cześć, tu RP, dziś kolejny odcinek do gry Football Manager 2016. Sezon cały czas trwa. Jestem na pierwszym miejscu po 16 tutaj kolejkach. Jest już Skybet League 1. Coraz lepiej mi tutaj idzie. Możecie sobie zobaczyć, już jest tutaj ten poziom. Później zostanie jeszcze Championship oraz oczywiście Premier League. Skład mój jest oczywiście zmieniony troszkę niż w poprzednim sezonie. Zmienił mi się prezes tutaj w klubie, w zarządzie. Mam teraz nową osobę. Dodatkowo finanse nie są wykorzystane. Mi się prezes zmienił, tak momentalnie zwiększył się budżet tutaj transferowy. Finanse wyglądają lepiej, już jest na plusie. Chociaż cały czas tutaj dopłaca mi zarząd. Dodatkowo musiałem zmienić scouting, zadania tutaj, ponieważ automatycznie, mimo że mam już teraz Europę, na przykład mogę środkową, południową, mogę wysyłać scoutów, no to z automatu oni mi tam nie szli. Te co było stałe tutaj w zadaniach, oni te stałe wykonywali, no i nie byłem w stanie niczego zrobić, więc po prostu zmieniłem sobie w sztabie. Tutaj mamy obowiązki. Jako wyznaczę zadania scoutom, oczywiście siebie zaznaczyłem. No i momentalnie również tutaj w scoutingu, w zadaniach musiałem odhaczyć te minusy. Dopiero wtedy ruszyli tutaj skauci na śledzenie tych regionów, krajów, Francję, Turcję, bo tak to zbytnio nie chcieli. Tutaj taktyką gram cały czas 4-4-2, niczego tutaj się nie zmieniło, odgrywające jak zwykle, tutaj skrzydłowi. Tutaj jeszcze jest taka fajna opcja jak głębia składu. W taki sposób wygląda, niektórzy są oczywiście lepsi, niektórzy słabsi, ale wam powiem, jak mi się uda tutaj awansować. Jeszcze jest sporo meczy, więc trudno przewidzieć, jak to się wszystko potoczy. No ale jeśli uda mi się awansować, no to oczywiście będę musiał tutaj wymienić prawie cały skład, ponieważ jest zbyt słaby, by coś osiągnąć później dalej. Ja włączę oczywiście tutaj mecz na koniec, by wam tutaj ukazać, jak mi tam idzie.
Zobaczymy zaraz, co się będzie działo. Standardowo gram na niebiesko. Skład jest troszkę wymęczony, więc różnie może być tutaj. Ale miejmy nadzieję, że ten mecz wygramy. Tutaj kapitanem jest Kennedy, który co sezon przechodzi i gra cały czas, rozwija się. To fajnie, mając tutaj trenerów. W sumie wam mogę pokazać, jakich mam trenerów, na jakim już poziomie trenują, ale to po meczu. Mając dobry skład, dobrą ekipę, nasi piłkarze również podnoszą umiejętności. To jest bardzo ważne przy prowadzeniu zespołu. Jak się uda jakiegoś młodego w miarę piłkarza złapać, no to warto, by on się jeszcze rozwijał i podnosił oczywiście umiejętności. Na razie mamy 0-0. No, prawdopodobnie jakieś zmiany tutaj wykonam. Tym bardziej, że nie atakuję. Chociaż teraz będzie kontra. O, ładnie kontra idzie z mojej strony. Kulen przestrzelił niestety. Ja sobie tutaj zmienię. Warto czasami takie oczywiście rzeczy robić, bo później często wpadają różne wyniki, głównie oczywiście pozytywne. Jak się o odpowiedniej porze tutaj zmieni piłkarza na kluczowej tutaj pozycji, no oczywiście są kluczowi środkowi pomocnicy, tak by byli zawsze najlepsi. No, na razie nadal 0-0. Pomyślimy zaraz, co dalej. No tutaj znów kontra, akurat nowy, który wszedł. No i czyżby? Tak, udało się. Udało się strzelić bramkę, Kulen. Ale to tam wszystko wywalczył ten Harry. Po wejściu na boisko na tą piłkę odebrał, podał, no i rozpoczęła się od tego akcja. To było oczywiście ważne zagranie. I tutaj jeszcze McCook. McCook oby nie stracił, bo w takich sytuacjach stracić piłkę to niezbyt fajnie, później może iść kontra, no właśnie. Tak, teraz niestety idzie kontra. I 1-1. 1-1 w 83 minucie. Niestety wpada bramka.
No, tu będzie koniec, w sumie nie wpadnie bramka. No, nie ma bramki. Mamy 1-1. Nic nie jesteśmy w stanie tutaj zrobić. Ale nadal jesteśmy na pierwszym miejscu. Nic się nie stało. Nic się nie stało. <laughs> No i tutaj oczywiście wiadomości. A wam jeszcze chciałem pokazać to, o czym mówiłem, czyli trening. Tutaj trenerzy. A zobaczcie, jak to jest rozwinięte. Gwiazdki są coraz te mocniejsze, coraz to lepiej wygląda. Również tutaj ten skład, trenowanie wygląda bardzo fajnie. W taki sposób właśnie warto robić, by te gwiazdki, jak najwięcej gwiazdek było żółtych. Najlepiej to oczywiście 5, no ale jak jest troszkę mniej, to również nie szkodzi. No i tu oczywiście w sztabie, jak nie inaczej, jak wszystko najlepsze. Oprócz tutaj oczywiście fizjoterapeutów, chociaż dziwne, ponieważ mam fizjoterapeutów, wam zaraz pokażę. Maksymalnie ich na poziomie leczenia, czyli zdolności medyczne 20. To jest główny fizjoterapeuta i fizjoterapeuta pomocnik również ma 20. No ale jak wszyscy mają 20, no to ktoś musi być na pierwszym lub bądź też innym miejscu. No i to by było na tyle z mojej strony. Ja tutaj oczywiście prowadzę cały czas. No właśnie tak wyglądają wyniki. No wpadają remisy oczywiście. To jest normalne. Tak więc do usłyszenia. Zobaczymy, czy się uda awansować, czy też nie. Jaki skład będzie w nowym sezonie. Tak więc na razie, cześć.